Testujemy. Ja wziąłem. No.
To, co mi dzisiaj z dupska rano wyleciało, wyglądało apetyczniej niż to, co zrobiłeś.
Nie, nie wiem, kurwa. Smakuje jak woda. Takim, kurwa, nie wiem. Jak masz jakąś wodę po parówkach, to to smakuje jak woda po grzybach.
Zaproś do domu psychopatę. Wejdź do wora i ukradnij
Nie jest kwaśne.
Wolałbyś zjeść tę zupę czy wypić wodę z kibla Adriana Żalno?
natę.
Chyba zupę. Bo
Zdejmij hełm gdzieś w kosmosie.
smakuje jak woda z posmakiem, kurwa, grzybów w tle, no.
Wejdź do pralki i dosie.
Nie jest to jakieś fuj obrzydliwe. Jest niedobre, no. <laughs> Drakulowi. Nie wiem, czy się zgodzi na testy, ale.
Tyle sposobów, by zabić się. Jest tyle sposobów, by umrzeć. Daj wężowi hot doga bez
A są gluty, kurwa, w środku. Grzybowe gluty. No, jak orzuchy w mleku, tylko że z grzyba. Nie zblendowało się chyba do końca. Smakuje, no, woda z posmakiem grzyba. Jakby była woda o smaku grzyba, to właśnie tak by smakowała. Albo mleko bardziej, mleko o smaku grzyba. Wołam Dracula. Potrzebujemy kolejnej opinii. No. Łapa ci się trzęsie?
Przecież to jak cement, kurwa.
Kurwa, ale <laughs> potężna ilość. Jak... No, jak woda o smaku grzyba, nie?
Dobra. Ma jakieś budki, kurwa.
No, są. <laughs> Są grzyby.
Idę stąd, kurwa. Weź jakiś odświeżaczem w tej chacie.
No. Cały test.